Wiktoria Rychliki, pierwszy jego klub. Teraz będzie starcie w powietrzu, brawo. Świetnie, Marcin Robak. Doskonałe pytanie i będzie bramka samobójcza.
I będzie gol samobójczy!
Zaraz sprawdzimy, jak to wyglądało. No, cieszy się nas, ale
Cieszy się Adam Radwański, być może to jednak on dziubnął piłkę, ale nieporozumienie w szeregach obrony.
zaraz zobaczymy.
Zobaczmy, ze środka pola takie wybicie piłki Morzenia z trzydziestego metra na własnej połowie. I znowu tutaj Robak przebija raz jeszcze na trzydziesty metr tutaj.
Robak świetnie podał.
I tak w dziwny sposób Lewandowski blokował Radwańskiego, który przepychał się no, chyba z najpotężniejszym zawodnikiem drużyny Olimpii. Zobaczmy, Radwański, lepsza szybkość i to Radwański, doskonałe zachowanie Adama Radwańskiego.
Jednak Radwański.